Dołącz do nas na Patronite i Discordzie. Linki w opisie pod filmem. Pierwszego dnia szkoły podstawowej moja mama zdecydowała, że mnie zawiezie. Oboje byliśmy zestresowani. Trochę więcej czasu niż zwykle zajęło mi przygotowanie się rano do wyjścia. Wszystko z powodu mojej złamanej ręki. Gips sięgał kilka centymetrów ponad łokieć, przez co musiałem pokryć całą rękę lateksowym ochraniaczem, kiedy się myłem. Zwykle zakładanie ochraniacza nie sprawiało mi problemów, ale tamtego dnia, zapewne z powodu zdenerwowania, zrobiłem to źle. Poczułem nagle, że woda dostała się pod ochraniacz i wyskoczyłem spod prysznica. Niestety, sporo wody wchłonęło się w gips. Ponieważ nie da rady umyć ręki pod gipsem, martwy naskórek, który normalnie by odpadł, po prostu zostaje na swoim miejscu. Kiedy styka się z czymś płynnym jak pot, wydziela smród, którego siła jest adekwatna do stopnia zwilżenia. Wkrótce po tym, jak zacząłem suszyć gips, uderzył mnie okropny smród rozkładu. Kiedy kontynuowałem wycieranie gipsu, ten zaczął się rozpadać. Byłem coraz bardziej zdenerwowany. Tak bardzo chciałem, żeby mój pierwszy dzień w szkole poszedł dobrze. Poprzedniego dnia razem z mamą wybierałem, w co się ubiorę. Długo nie mogłem się zdecydować na odpowiedni plecak i bardzo chciałem się pochwalić pudełkiem na drugie śniadanie, na którym widniały żółwie ninja. Od mamy nauczyłem się nazywać dzieci, których jeszcze nie poznałem, przyjaciółmi. Ale w miarę jak stan mojego gipsu się pogarszał, docierało do mnie, że zapewne nie poznam nikogo do końca dnia. Poddałem się i zawołałem mamę. Pół godziny trwało, zanim udało nam się pozbyć całego płynu z gipsu. Równocześnie staraliśmy się uratować gips. Aby pozbyć się smrodu, moja mama włożyła do niego kilka kawałków mydła, a zewnętrzną część nim nasmarowała. Kiedy dotarliśmy do szkoły, dzieci zajęte były już drugą zabawą, a ja zostałem wepchnięty do jednej z grup. Nie wyjaśniono mi zasad zbyt dobrze i już po kilku minutach je złamałem. Dzieci zaczęły skarżyć się nauczycielowi i pytać, dlaczego musiałem być w ich grupie. Przyniosłem do szkoły marker z nadzieją, że uda mi się zdobyć podpisy na gipsie. Nagle poczułem się głupio, że w ogóle o tym pomyślałem.
Szkoła posiadała stołówkę, ale było w niej za mało stołów, więc nie musiałem siedzieć sam. Jakiś chłopiec usiadł naprzeciwko. Podoba mi się twoje pudełko śniadaniowe, powiedział. Wiedziałem, że się ze mnie nabija, co bardzo mnie rozwścieczyło. To pudełko było dla mnie najlepszą rzeczą w całym dniu. Nie podniosłem wzroku na chłopaka, bo poczułem zbierające się łzy. Po chwili chciałem powiedzieć mu, żeby dał mi spokój, ale coś mnie powstrzymało. Miał takie samo pudełko. Twoje pudełko też mi się podoba. Zaśmiałem się. Chciałem powiedzieć mu jeszcze, że najbardziej lubiłem Rafaela, kiedy chłopiec przewrócił szklankę z mlekiem i cały się nim oblał. Z całej siły starałem się nie roześmiać, ponieważ go nie znałem. To on roześmiał się jako pierwszy. Nagle przestałem czuć się źle z powodu mojego gipsu i pomyślałem, że ta osoba nie zauważy nawet, że jest zniszczony. Postanowiłem spróbować. Chcesz podpisać się na moim gipsie? Kiedy wyciągałem z kieszeni marker, zapytał mnie, w jaki sposób zniszczyłem gips. Odparłem, że spadłem z najwyższego drzewa na moim osiedlu. Obserwowałem, jak bazgroli swoje imię, a kiedy skończył, zapytałem, co napisał. Josh. Josh i ja razem jedliśmy śniadanie każdego dnia i zawsze byliśmy partnerami w zadaniach na lekcjach. Pomagałem mu z pisaniem, a on przyjął na siebie winę, kiedy napisałem słowo dupa na ścianie. Poznałem też inne dzieciaki, ale już wtedy wiedziałem, że Josh będzie moim najlepszym przyjacielem. Spotykanie się poza szkołą jest trudne, kiedy ma się 5 lat. W dniu, kiedy wypuszczaliśmy balony, bawiliśmy się tak dobrze, że zapytałem go, czy chce przyjść do mnie do domu następnego dnia. Odpowiedział, że chce i że przyniesie kilka swoich zabawek. Kiedy wróciłem do domu, zapytałem mamę o wizytę Josha, a ona się zgodziła. Mój entuzjazm opadł, kiedy zdałem sobie sprawę, że nie mam jak skontaktować się z Joshem. Cały weekend spędziłem zamartwiając się, że nasza przyjaźń rozpadnie się do poniedziałku. W szkole dowiedziałem się, że Josh zamartwiał się o to samo i oboje się z tego śmialiśmy. Później w tym tygodniu wymieniliśmy się numerami telefonów, które nasze mamy zapisały dla nas na kartkach. Moja mama porozmawiała z ojcem Josha i zdecydowali, że moja mama odbierze nas ze szkoły w piątek. Mieszkaliśmy blisko siebie, więc udawało nam się spotykać co weekend. Kiedy przeprowadziłem się na drugą stronę miasta pod koniec pierwszej klasy, byłem pewien, że nasza przyjaźń ma się ku końcowi. Kiedy odjeżdżaliśmy od starego domu, w którym spędziłem całe swoje życie, czułem smutek nie tylko z powodu domu. Czułem, że na zawsze żegnałem się z przyjacielem.
Na szczęście Josh i ja dalej byliśmy ze sobą blisko. Pomimo faktu, że widywaliśmy się tylko w weekendy, byliśmy do siebie bardzo podobni. Śmialiśmy się z tych samych żartów. Lubiliśmy te same rzeczy i nawet brzmieliśmy podobnie. Czasami żartowaliśmy, że można nas odróżnić tylko po włosach. Josh miał proste blond włosy jak jego siostra, a ja kręcone brązowe jak moja mama. Mówi się, że najlepszym sposobem na rozdzielenie młodych przyjaciół są rzeczy niezależne od nich. Ja myślę, że nasz koniec zapoczątkowała sprawa z Boxes. Weekend po tym wydarzeniu zaprosiłem Josha do siebie, ale powiedział, że nie ma na to ochoty. Coraz rzadziej się spotykaliśmy. Na moje 12. urodziny mama wyprawiła dla mnie przyjęcie. Nie miałem zbyt wielu przyjaciół po przeprowadzce, więc nie było to przyjęcie niespodzianka, bo moja mama nie wiedziała, kogo zaprosić. Podałem jej imiona kilku dzieciaków i zadzwoniłem do Josha. Powiedział, że raczej nie da rady się pojawić, ale dzień przed moimi urodzinami zadzwonił z informacją, że przyjdzie. Bardzo się ucieszyłem, bo nie widziałem go od kilku miesięcy. Przyjęcie wypadło świetnie. Moim największym zmartwieniem było to, czy Josh polubi się z moimi innymi kolegami, ale nie było z tym problemu. Josh był zadziwiająco cichy. Nie przyniósł dla mnie prezentu i przeprosił za to. Kazałem mu się nie przejmować. Cieszyłem się, że w ogóle przyszedł. Próbowałem kilka razy z nim porozmawiać, ale każda rozmowa się urywała. Zapytałem go, co jest nie tak, bo nie rozumiałem, dlaczego się od siebie oddalamy. Wcześniej spotykaliśmy się co tydzień i rozmawialiśmy często przez telefon. Zapytałem, co się z nami stało. Spojrzał mi w oczy i powiedział: odszedłeś. Zaraz po tym, jak to powiedział, moja mama zawołała, że czas otworzyć prezenty. Zmusiłem się do uśmiechu i poszedłem do salonu, by usłyszeć śpiew 100 lat. Na stole leżało kilka zapakowanych pudełek i mnóstwo kartek z życzeniami od rodziny. Większość podarków była banalna, ale pamiętam, co podarował mi Brian. To była zabawka Mighty Max w kształcie węża, którą miałem jeszcze wiele lat. Mama nalegała, żebym otworzył wszystkie koperty i podziękował każdemu za to, co mi podarował, bo na ostatnie święta tak szybko otworzyłem pudełka, że nie dało rady później dojść do tego, co od kogo dostałem. Rozdzieliliśmy te wysłane pocztą od przyniesionych, żeby moi koledzy nie musieli czekać, aż otworzę listy od rodziny. W większości kopert od kolegów było po kilka dolarów, a w tych od rodziny były większe pieniądze. Na jednej kopercie nie było mojego imienia, ale ją też otworzyłem. Na kartce widniały kwiaty i nadrukowany tekst: Kocham cię.
Ktokolwiek dał mi tę kartkę, nic na niej nie napisał, tylko zaznaczył nadrukowane słowa długopisem. Rany, dzięki za wspaniałą kartkę, mamo. Spojrzała na mnie pytająco, a potem na kartkę. Powiedziała, że to nie od niej i rozejrzała się po twarzach moich kolegów, by odgadnąć, kto robił sobie żarty. Żaden z dzieciaków nie wyglądał na winnego. Mama powiedziała więc: nie martw się, kochanie. Przynajmniej wiesz, że co najmniej dwie osoby cię kochają. Po tych słowach pocałowała mnie w czoło, co wywołało gromki śmiech moich kolegów. Wszyscy się śmiali, ale najbardziej Mike. Chciałem raczej brać udział w śmiechu, a nie być jego powodem, więc powiedziałem do Mike'a: jeśli to ty dałeś mi tę kartkę, to nie myśl, że ciebie też pocałuję. Nastąpiła kolejna salwa śmiechu i zobaczyłem, że Josh też się uśmiecha. Wygląda na to, że ten podarunek wygrał, ale jest jeszcze kilka, które musisz otworzyć. Otworzyłem pudełko, które mama położyła przede mną i uśmiech zniknął z mojej twarzy. To była para walkie-talkie. Pokaż wszystkim, powiedziała mama. Podniosłem walkie-talkie do góry. Kiedy spojrzałem na Josha, zobaczyłem, że zrobił się blady jak ściana. Nasze spojrzenia się spotkały, po czym wyszedł do kuchni. Widziałem przez drzwi, jak używa telefonu, kiedy mama wyszeptała mi do ucha: wiem, że ty i Josh nie rozmawiacie za wiele, odkąd jego walkie-talkie się zepsuło, więc pomyślałam, że spodoba ci się ten prezent. Byłem wdzięczny mamie, że tak o mnie dbała, ale przywołało to wspomnienia, o których chciałem zapomnieć. Kiedy wszyscy pałaszowali tort, zapytałem Josha, do kogo dzwonił. Powiedział, że nie czuje się zbyt dobrze i zadzwonił po tatę, żeby po niego przyjechał. Rozumiałem, że chciał wyjść z przyjęcia, ale powiedziałem mu, że miałem nadzieję, że moglibyśmy się częściej spotykać. Podałem mu walkie-talkie, ale nie chciał go. Dzięki, że przyszedłeś. Mam nadzieję, że zobaczymy się wcześniej niż na moje kolejne urodziny. Powiedziałem, czując się lekko zawiedziony. Przepraszam. Postaram się częściej dzwonić. Naprawdę. W milczeniu czekaliśmy na przyjazd jego taty. Spojrzałem na twarz Josha. Wyglądał, jakby czuł się winny, że nie postarał się bardziej. Powiedział mi nagle, że wiedział, co chce dać mi na urodziny. To zajmie jakiś czas, ale myślę, że będę zadowolony.
Wyglądał, jakby polepszył mu się nastrój i przeprosił, że był taki posępny na moim przyjęciu. Wyznał, że był zmęczony, bo nie sypiał zbyt dobrze. Zapytałem go jeszcze, dlaczego. Wydaje mi się, że lunatykuję, powiedział wychodząc. To był ostatni raz, kiedy widziałem mojego przyjaciela. Kilka miesięcy później zaginął. Przez ostatnie kilka tygodni moje stosunki z mamą pogorszyły się z powodu mojego dociekania odnośnie przeszłości. Podejrzewam, że spędzimy resztę życia próbując naprawić to, co budowaliśmy całe wieki. Mama włożyła tyle energii, by mnie chronić, fizycznie i psychicznie, a ja dopiero niedawno zrozumiałem, że miało to też na celu utrzymanie mojej stabilności emocjonalnej. Ostatnim razem, kiedy rozmawialiśmy i tyle się dowiedziałem, słyszałem drżenie w jej głosie. Prawdopodobnie efekt rozpadania się jej świata. Nie wyobrażam sobie, żebym jeszcze kiedykolwiek rozmawiał z mamą o moim dzieciństwie. Wciąż nie rozumiem kilku rzeczy, ale myślę, że wiem już wystarczająco. Po zniknięciu Josha jego rodzice robili wszystko, by go odnaleźć. Policja zasugerowała kontakt ze wszystkimi jego przyjaciółmi i ich rodzicami. Chcieli mieć pewność, że nie ma go u nich. Oczywiście to zrobili, ale nikt go nie widział i nie miał pojęcia, gdzie mógłby być. Policja nie była w stanie nic ustalić, poza tym, że rodzice Josha otrzymali kilka anonimowych telefonów od kobiety, która nakłaniała ich do porównania tej sprawy do podobnej sprzed 6 lat. Matka Josha kompletnie załamała się dopiero po śmierci Weroniki. Widziała wielu umierających w szpitalu, ale nic nie można porównać do odejścia własnego dziecka. Odwiedzała Weronikę 2 razy dziennie. Raz przed zmianą w drugim szpitalu, a drugi raz po. W dniu, kiedy Weronika umarła, jej matka później wychodziła z pracy. I zanim dojechała do drugiego szpitala, jej córka już nie żyła. To było dla niej za dużo. Balansowała na krawędzi szaleństwa. Często wędrowała po osiedlu i krzyczała do Weroniki i Josha, aby wrócili do domu. Kilka razy jej mąż znalazł ją na moim starym osiedlu w środku nocy. Z powodu złego stanu psychicznego żony ojciec Josha nie mógł kontynuować pracy w podróży. Zaczął brać różne fuchy, które były mniej płatne, ale bliżej domu. Kiedy moje stare osiedle było rozbudowywane jakieś 3 miesiące po śmierci Weroniki, ojciec Josha dostał nową pracę. Był wykwalifikowany do budowy, ale przyjął inną pozycję. Pomagał budować fundamenty i wszystko, co było potrzebne. Brał się też za inne dorywcze prace, jak na przykład koszenie trawników, naprawianie płotów, wszystko, co pozwalało mu zostać na miejscu.
Zaczęto też wycinać lasy w okolicy, aby zmienić je w miejsce pod budynki. Tato Josha był odpowiedzialny za wyrównanie terenu, co zapewniło mu kilka tygodni stałej pracy. Trzeciego dnia natrafił na miejsce, którego nie mógł wyrównać. Za każdym razem, kiedy przejeżdżał przez nie, zostawało nieco niżej ziemi wokół. Sfrustrowany wyszedł z maszyny. Kusiło go, żeby po prostu przysypać to miejsce piachem, ale wiedział, że to byłoby tylko tymczasowe rozwiązanie. Zdecydował się wykopać trochę ziemi z tego miejsca na wypadek, gdyby mógł sam naprawić problem bez użycia maszyn z innego placu budowy. Mama opisała mi, gdzie to było i zrozumiałem, że byłem w tym miejscu przed wykopaniem dziury i przed zasypaniem jej. Poczułem ścisk w żołądku. Ojciec Josha wykopał małą dziurę około 3 stóp w głąb, zanim jego łopata natrafiła na coś twardego. Uderzył w to kilka razy, myśląc, że to pozostałe korzenie drzew. Aż udało mu się pokonać przeszkodę. Wykopał jeszcze głębszy dół. Po około 30 minutach dokopał się do kartonu przykrytego brązowym kocem o wielkości 7 stóp na 4. Umysł człowieka działa tak, by uniknąć nieścisłości. Jeśli wierzymy w coś bardzo mocno, nasz umysł będzie walczył, by odrzucić sprzeczne dowody. To wszystko, by nie zachwiać naszego rozumienia świata. Mimo to, że jego mała część już wiedziała, ten mężczyzna z całych sił wierzył. Wiedział, że jego syn nadal żyje. Moja mama otrzymała telefon o 6 wieczorem. Wiedziała, kto dzwonił, ale nie rozumiała, co mówił. Ale to, co zdołała zrozumieć, zmusiło ją do natychmiastowego wyjścia z domu.
Tu w dole. Teraz. Syn. Boże, ratuj.
Kiedy dotarła na miejsce, zastała ojca Josha siedzącego tyłem do dziury. Tak mocno ściskał łopatę, że miała wrażenie, że zaraz ją złamie. Patrzył się martwym wzrokiem. Nie odpowiadał na żadne jej słowa. Zareagował dopiero, kiedy chciała zabrać łopatę z jego rąk. Podniósł na nią wzrok i powiedział:
Nie rozumiem. Nie rozumiem.
Powtarzał te słowa, jakby zapomniał istnienia innych. Mama podeszła do dołu, by zajrzeć do środka. Powiedziała mi, że wolałaby stracić wzrok, niż kiedykolwiek to zobaczyć. Kazałem jej kontynuować, zapewniając, że wiem, co powie. Spojrzałem na jej twarz, która wyrażała wielką desperację. Zdałem sobie sprawę, że przez wszystkie te lata wiedziała o tym i miała nadzieję, że nigdy nie będzie musiała mi o tym opowiedzieć.
Josh nie żył. Jego twarz była zapadnięta. Smród rozkładu wydobywał się z tego grobowca. Moja mama musiała zakryć nos, żeby nie zwymiotować. Skóra Josha była popękana jak skóra krokodyla, a krew pokrywała wszystko wokół. Jego oczy były skierowane ku górze, do połowy otwarte. Powiedziała, że nie wyglądał na martwego od bardzo dawna. Na jego twarzy widoczne było wielkie przerażenie. Mama powiedziała, że miała wrażenie, że patrzy prosto na nią. Jego otwarte usta błagały o pomoc. Reszta jego ciała nie była widoczna. Zakrywał ją ktoś inny. Był to duży człowiek. Leżał głową w dół na Joshu. Mama po chwili zdała sobie sprawę, co oznaczała ich pozycja. Ten ktoś trzymał Josha. Kiedy słońce wzeszło trochę ponad czubki drzew, światło odbiło się od czegoś przyczepionego do koszulki Josha. Moja mama uklękła na jedno kolano. Zakryła swoją bluzką nos. Kiedy zobaczyła, co to było, nogi odmówiły jej posłuszeństwa i prawie wpadła do dołu. To było zdjęcie. To było zdjęcie mnie, kiedy byłem małym dzieckiem. Cofnęła się cała roztrzęsiona i zderzyła z ojcem Josha, który wciąż był obrócony tyłem. Zrozumiała, dlaczego po nią zadzwonił, ale nie mogła zdobyć się na powiedzenie mu tego, co ukrywała przed wszystkimi przez lata. Rodzina Josha nie wiedziała o nocy, kiedy obudziłem się w lesie. Mama wiedziała, że powinna była im powiedzieć wcześniej. Teraz to już nie mogło nikomu pomóc. Kiedy usiadła obok ojca Josha, ten powiedział:
Nie mogę powiedzieć mojej żonie. Nie mogę jej powiedzieć, że nasz mały, mały chłopiec.
Przerwał na chwilę, zanosząc się płaczem.
Ona tego nie zniesie.
Po chwili wstał i podszedł do dziury. Zaszlochał i wszedł do niej. Tato Josha był postawnym mężczyzną, ale nie dorównywał temu w dole. Złapał go za koszulę i pociągnął z całej siły. Koszula rozerwała się, a ciało człowieka opadło z powrotem na jego syna.
Ty pierdolony skurwysynu!
Złapał mężczyznę za ramiona i odsunął go od Josha. Spojrzał na swojego syna i cofnął się.
O Boże, Boże, nie, nie, błagam, nie!
Szybkim ruchem ściągnął mężczyznę całkowicie ze swojego syna i usłyszał szkło uderzające o ziemię. To była butelka. Podał ją mojej mamie.
Eter.
Josh, mój synek, mój mały chłopiec. Dlaczego tu jest tyle krwi? Co on ci zrobił?
Kiedy moja mama spojrzała na martwego mężczyznę, zdała sobie sprawę, że był to człowiek, który ciągnął się za naszym życiem cieniem. Wyobrażała go sobie wiele razy, zawsze jako złego i przerażającego. A płacz ojca Josha potwierdzał tylko jej największy strach. Jednak wyglądał jak normalny człowiek. Kiedy patrzyła na jego twarz, wydała jej się nawet pogodna. Kąciki jego ust były lekko uniesione. Uśmiechał się. Nie jak psychopata ani demon, ale jak przyjaciel. To był uśmiech satysfakcji. Uśmiech miłości. Zauważyła też ogromną ranę na jego szyi, gdzie oderwana była skóra. Poczuła ulgę, kiedy zrozumiała, że cała ta krew nie należała do Josha. Może nie cierpiała aż tak bardzo. Niestety była w błędzie. Podniosła rękę do ust, kiedy zrozumiała, że oni żyli. Josh musiał ugryźć tego człowieka podczas próby oswobodzenia się. Ale kiedy ten umarł, Josh nie mógł się spod niego wydostać. Zacząłem płakać, kiedy pomyślałem o tym, ile czasu musiał tam leżeć. Mama przejrzała kieszenie mężczyzny w poszukiwaniu jakiegoś dokumentu, ale znalazła tylko skrawek papieru. Był na nim rysunek mężczyzny i małego chłopca trzymających się za ręce, a obok inicjały. Moje inicjały. Gdy ojciec Josha wyciągnął swojego syna z grobu, moja mama schowała kartkę do kieszeni. On zaś mamrotał pod nosem, że włosy jego syna zostały pofarbowane. Widziała, że miał rację. Były teraz brązowe. Zauważyła też, że był dziwnie ubrany. Jego ubrania były za małe. Kiedy ojciec położył Josha na ziemi, zaczął obmacywać jego kieszenie. Wyciągnął z jednej z nich kartkę i od razu podał mojej mamie, która nie wiedziała, co na niej jest. Zapytałem ją, co to było. Odpowiedziała, że mapa. Zamarłem. Josh próbował ukończyć naszą mapę. To musiał być jego pomysł na mój prezent urodzinowy.
Mama usłyszała jakiś dźwięk za sobą i zobaczyła, że ojciec Josha wrzucił ciało mężczyzny z powrotem do dołu. Kiedy ruszył w stronę swojego pojazdu, powiedział do mamy.
Powinnaś już iść. Tak mi przykro. To nie twoja wina. To moja wina. Nie możesz tak myśleć. Nie zrobiłeś nic.
Około
Miesiąc temu podszedł do mnie mężczyzna, kiedy pracowałem na placu. Zapytał mnie, czy chcę zarobić dodatkowe pieniądze, a ja się zgodziłem. Powiedział mi, że jakieś dzieciaki wykopały kilka dziur na jego posesji i zaoferował mi $100 za wypełnienie ich. Powiedział, że najpierw zrobi jeszcze kilka zdjęć dla agencji ubezpieczeniowej, ale mam przyjść po 5 po południu następnego dnia. Pomyślałem, że jest idiotą, bo ten teren i tak miał być równany za kilka dni, ale potrzebowałem pieniędzy, więc się zgodziłem. Pomyślałem też, że ten człowiek nie ma nawet $100, ale wcisnął mi banknot w rękę, a następnego dnia wykonałem robotę. Byłem później tak wyczerpany, że nie myślałem o tym więcej. Do czasu, kiedy tego samego człowieka ściągałem z mojego syna.
Wskazał palcem na dziurę i rozpłakał się.
Zapłacił mi $100, żebym zakopał go z moim synem.
Upadł na ziemię pogrążony w głośnym płaczu. Moja mama nie wiedziała, co powiedzieć, więc stała w ciszy. W końcu zapytała, co zrobi z Joshem.
Nie będzie spoczywał tutaj z tym potworem.
Kiedy dotarła do swojego samochodu, obróciła się i zobaczyła czarny dym na tle nieba. Miała wielką nadzieję, że rodzice Josha jakoś się pozbierają. Opuściłem dom mamy, nie mówiąc za wiele. Powiedziałem jej tylko, że ją kocham i odezwę się wkrótce. Nie wiem tylko, co to wkrótce dla nas oznacza. Zrozumiałem, że wydarzenia z mojego dzieciństwa skończyły się wiele lat temu. Myślałem o Joshu. Uwielbiałem go wtedy i chyba nadal go uwielbiam. Bardziej za nim tęsknię teraz, kiedy wiem już, że nigdy więcej go nie zobaczę. Żałuję, że nie przytuliłem go, kiedy widziałem go po raz ostatni. Myślałem też o jego rodzicach. Jak wiele stracili w tak krótkim czasie. Nie wiedzą, że mam z tym wszystkim związek, ale nie mógłbym teraz spojrzeć im w oczy. Myślałem o Weronice. Myślę, że ją kochałem, mimo że znaliśmy się krótko.
Pomyślałem też o mojej mamie. Tak bardzo starała się mnie chronić. Była silniejsza niż ja kiedykolwiek będę. Ale najwięcej myślałem o Joshu. Czasami marzę o tym, aby nigdy nie usiadł naprzeciwko mnie tamtego dnia w szkole. Żebym nigdy go nie poznał. Czasami lubię wyobrażać sobie, że jest teraz w lepszym miejscu. Ale nie wierzę w to do końca. Świat jest okrutny, a ludzie jeszcze gorsi. Nie będzie żadnej sprawiedliwości dla mojego przyjaciela. Nie będzie ostatecznej zemsty. Tęsknię za tobą, Josh. Przepraszam, że wybrałeś mnie na swojego przyjaciela. Nigdy o tobie nie zapomnę. Byliśmy odkrywcami. Byliśmy towarzyszami. Byliśmy przyjaciółmi. Sponsorami odcinka są Emilia Łażewska, Paweł Bednarczyk, Dariusz Rosiek. Patronami Mystery TV są Sandra Polak, Aleksandra Roszkiewicz, Krystian Wysocki, Adrian Miszczyk, Marcin Pielak, Beniamin Machała, Noctua Corium, Mateusz 2727. Opracowanie wersji dźwiękowej dla kanału Mystery TV Studio Lektor.pl. Czytał Jakub Rutka.